Cześć, witam Was serdecznie z salonu Dwa Kółka w Nakle nad Notecią. Oczywiście, jak wiecie, znajdujemy się w miejscowości położonej przy krajowej dziesiątce między Bydgoszczą a Piłą. Dzisiaj w moim filmie pokażemy najnowszego, można powiedzieć, potwora ze stajni CFMoto, czyli CF1000 Touring Gen 3, jak na to mówimy, czyli model 224, najbardziej wyczekiwany z wielu względów, o których sobie dzisiaj opowiemy. Nagrywałem już film o 850, co pewnie teraz widzicie. Możecie sobie kliknąć w link i obejrzeć materiał, gdzie jest dużo danych technicznych, a dzisiaj skupimy się pokrótce na tym, co wyróżnia 1000 i czym różni się od wersji 850. Jak pewnie większość zainteresowanych wie, model 1000 ma wzmocniony silnik względem swojego poprzednika i mamy tu już jednostkę 90-konną. Powiększone zawory w głowicy dają nam tutaj ten efekt zwiększonej mocy. Wizualnie, jak w 850, ta sama historia, jeśli chodzi o karoserię i lampy. Tutaj przy okazji załączę światełka. 4300 lumenów, barwa biała. W tych nowych pojazdach to już standard. Oczywiście świetnie doświetla, ale jeżeli chcemy LED bar dodatkowo na wieczorową porę, jak najbardziej możliwy do założenia również w naszej firmie. Co go też wyróżnia względem poprzednika? Oczywiście dźwignia zmiany biegów przerzucona na prawą stronę. Dla wielu to ułatwienie, ponieważ w jego poprzedniku była ze strony lewej. Mi osobiście to nie przeszkadzało, ale jak w większości oczywiście kto co lubi, komu jak jest wygodnie. Wyciągareczka z liną syntetyczną, już oczywiście w tej pojemności zastosowana, o mocy wyciągania 1,5 tony. Tutaj syntetyk standard musi być już jednak przy tej wadze, przy takim pojeździe, który zapewne będzie w większości stosowany w ciężkich warunkach, jest podstawą. Dodatkowo mamy przy samym wyświetlaczu LED, o którym mówiłem w poprzednim materiale, wejście USB, wejście ładowania telefonu oraz drugie wejście 12 V do każdy może oczywiście sobie tutaj użyć jak uważa. Najczęściej pewnie jakiś uchwyt na telefon, ładowarka, aby sobie ten telefon podładować, zmapować sobie jakąś trasę, odpalić GPS-a i tak dalej.
Jeżeli chodzi o kolorystykę, tutaj mamy 1000 w trzech kolorach. Jest to kolor grey, który widzicie, który mamy na miejscu. Jest to kolor orange, pomarańczowy i jest to kolor camo. My obie wersje mamy akurat w tym kolorze szarym, grey. Tutaj oczywiście kwestia gustu, co komu się podoba i czy zwraca na to uwagę, bo jednak to ma być przede wszystkim siła, moc, a nie tylko wygląd. Ten model występuje również w wersji premium. Nie mamy jej niestety jeszcze na miejscu, czekamy na dostawę. I w wersji premium wyróżnia go to, że będzie w kolorze czarnym i będzie miał dodatkowo bedlocki o kolorze takim pomarańczowym, a także wyświetlacz. Tutaj jest 7-calowy, tam będzie 8-calowy i dodatkowo dotykowy. Sam jestem ciekaw, jak to będzie się sprawować, bo jednak jeżdżąc w terenie, gdzie często mamy zachlapany pewnie ten wyświetlacz, jak ten dotyk będzie pracował. To się okaże. Zrobimy sobie tutaj też porównanie tych modeli, skoro już tutaj je wystawiłem i taki jest cel dzisiejszego materiału. A więc jeżeli chodzi o koła, mamy tutaj pierwszą różnicę. Tu i tu mamy zastosowane czternastki, jednak w modelu 1000 mamy troszkę większy balon i inny bieżnik. Amortyzatory, bo to tutaj chyba najczęściej jest zadawanym przez Państwa pytaniem. W modelu 1000 mamy amortyzator gazowy piggyback, co oczywiście pokażemy w zbliżeniu na filmie, regulowany. W modelu 850 mamy zastosowane amortyzatory olejowe. 850, silnik 800 cm, 75 koni, model 1000 963 cm i 90 koni. Oba pojazdy na wtrysku Boscha. Jeśli chodzi o prześwit, tutaj na materiale jest to prawie niewidoczne, są to 2 cm na korzyść 1000, 305 mm, ze względu pewnie na balon opony bądź też amortyzator. Waga w przybliżeniu jest taka sama, około 470 kg. Zbiornik paliwa duży, 26 litrów, ale w tej pojemności, gdzie wiemy, jaki potrafi w terenie robić korkociąg, to już musi być odpowiednia gramatura, żebyśmy co chwilę nie musieli zjeżdżać na dotankowanie bądź zakładać dwóch, trzech kanistrów aby sobie to paliwo uzupełniać. Przypomnijmy też cenę. Model 850 można kupić już od 51 900. Jeżeli chodzi o model 1000 w tej wersji, można go zakupić już od 61 900. Dodatkowo chciałbym ogłosić promocję na ten pojazd, zarówno 1000, jak i 850. Jeżeli zadzwonicie lub skontaktujecie się z nami, ze mną i poinformujecie, że obejrzeliście materiał i chcecie skorzystać z promocji, do tego pojazdu otrzymacie tylny kufer całkowicie za darmo. Będzie to gratis od firmy Salon Dwa Kółka. Oczywiście z montażem otrzymacie go od nas na gotowo. Zachęcam do skorzystania z tej oferty, bo niewątpliwie szybko wyprzedamy te modele w tej promocji i nie będą już dostępne. Zapraszam serdecznie do zakupu. Zapraszam na nasze social media, Instagram, Facebook, strona salon2kolka.pl, numer telefonu do firmy 730 88 00 70. Dzwońcie, pytajcie, od tego jesteśmy, aby udzielać Wam informacji. Już niedługo materiał z nowości w naszej firmie, a mianowicie będzie to pojazd Loncin. Nie zdradzę jaki konkretnie, ale już niedługo pojawi się na naszym kanale. Także jeżeli jesteście zainteresowani, subskrybujcie kanał, obserwujcie nowe materiały i zapraszam do oglądania. Miłego dnia, pozdrawiam.